Tesla Model Y w wersji standard, czyli tej takiej biednej, jest już dostępna w Polsce oficjalnie i ciekawa rzecz się wydarzyła, dlatego że kosztuje sto osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, ale za to usunęli tą taką poprzednią najtańszą wersję i teraz jest tylko long range z napędem na tył, z tylnym silnikiem, który kosztuje dwieście dwadzieścia tysięcy, tak jak poprzednio. Teraz różnica cen to jest trzydzieści pięć tysięcy złotych między tą najtańszą a trochę bogatszą wersją, a wcześniej byłoby to tylko piętnaście tysięcy, więc wydaje mi się, że to jest tak naprawdę celowe. I to jest ta Tesla, to jest pierwsza Tesla, której ja bym nie kupił, szczerze tak jak sobie myślę, bo teoretycznie w zamyśle to jest taki samochód, który no nadal jest Teslą, nadal, nadal ma główne zalety Tesli, czyli dostęp do superchargerów, autopilota. Co ciekawe, ta wersja standard weszła tylko w postaci Y, bo trójka nadal jest tak jak było poprzednie i ceny też są takie same w przypadku modelu trzy, ale jak gdybym na ten moment miał kupować Y, no to dopłaciłbym do tej droższej wersji, bo jest tak realnie dużo lepsza, choćby dlatego, że ta tańsza ma kierownicę sterowaną manualnie i to jak dla mnie już odbiera sporo temu samochodowi, bo ktoś powie, że o Jezu, to jest taka mała głupia rzecz, że kierownicę trzeba sobie ręcznie ustawić, ale tak właściwie w Tesli jest, dla tych, co nie wiedzą, coś takiego jak tryb łatwego wsiadania, gdzie tak naprawdę przy każdym wysiadaniu i wsiadaniu z samochodu kierownica oraz fotel odsuwają się maksymalnie do tyłu i do przodu odpowiednio. A tutaj tej opcji po prostu nie będzie, nie ma też oświetlenia tego takiego ambientowego w środku, fotele nie mają wentylacji i ja uważam na ten moment, i wiem, że nie jestem jedyny z taką opinią, że lepiej byłoby, gdyby Tesla zrobiła tak, żeby nie wycofywali z produkcji tego poprzedniego Y, który zresztą bardzo dobrze się sprzedawał, i żeby on był właśnie tą tańszą wersją. A ten ma takie, wydaje mi się, dosyć sztuczne ograniczenia w postaci tego, że na przykład kolory są tylko trzy. Jest domyślny biały, czarny, no i szary. I, i co? I nie ma czerwonego, nie ma niebieskiego. No w założeniu właśnie to ma być taki samochód dla ludzi, którzy nie chcą mieć czerwonego samochodu, tylko wystarczy im na przykład podstawowy, darmowy, biały. Ale no naprawdę zastanawiam się, jak będą wypadały statystyki sprzedaży, bo ja osobiście, powtórzę, nie kupiłbym tego samochodu z moim ogromnym zamiłowaniem do Tesli. No, no chyba raczej nie. Chyba żeby kosztował naprawdę powiedzmy około sto pięćdziesiąt tysięcy brutto i to jeszcze przed odjęciem dotacji, no to wtedy mógłbym się zastanowić, ale przy takiej cenie wolałbym nawet kupić Model trzy, który jest mniejszym samochodem, ale no tak użytkowo jest, wydaje mi się, dużo lepszym.